Jeśli śledzicie serię Bieda Enduro mniej więcej od początku, to wiecie już pewnie, że ten podjazd to był koszmar dla detki. Tutaj połamałem kierownicę i większość owiewek. No i muszę sprawdzić, jak sobie z nim poradzę, mając więcej mocy. On się pewnie zmienił trochę od tego czasu, bo pokonywałem go ostatni raz 1,5 roku temu. On jest specyficzny, bardzo sypki i tam u góry jest pion, trzeba wskoczyć między tutaj w ten wąwóz taki, co się zrobił. Przyczepność dzisiaj jest wyśmienita. Odpuściłem już tam gaz u góry, bo tak się tutaj napędziłem, żeby nie przelecieć, nie wyskoczyć tam za daleko. No i odpuściłem akurat na tym pionie i trochę tył mnie nakrył. Próbujemy jeszcze raz zrobić to tak jak należy. A to jeszcze raz. Znowu gaz odpuściłem w nieodpowiednim momencie. Na YZ wydaje się ten podjazd być bardzo łatwym. Spróbuję tak bardziej najechać z lewej strony, wyskoczyć i nie wjechać w ten wąwóz, tylko wycelować tam obok. Starczy na dzisiaj. Widzimy się jutro, hej!